Hello, hello widzowie, ogólnie story time. Byliśmy sobie na zakupach w Stokrotce. Kupiliśmy się te sushi, którego i tak wiem, to jest marnotrawstwo jedzenia. Ale no nie zjadłyśmy.
Jakieś muszki napadły i tyle. Dobra.
To gówno takie po prostu.
Jakiś typ po prostu był nawalony.
No i
I szuka po prostu, skąd wiemy, że czegoś szuka?
przeklinał, kurwa.
Powiedział, gdzie to jest.
No.
Z takimi przekleństwami. Dobra.
Z takim bardzo fajnym przekleństwem, którego...
Dobra, cicho.
Dobra.
No i on po prostu stwierdziliśmy, dobra, idziemy przed budynek, żeby nas nic, no nie ten, nie zaatakował, bo mógł pomyśleć, że to my jesteśmy jakby nawalony jeszcze inaczej.
Kurwa, będzie wiatr na nagraniu. Kurde. Ała, dobra.
No, i jeszcze był nawalony przez to, że nie no, śmiał się po prostu, kurwa. I stwierdziliśmy, dobra, idziemy przed sklep, żebyśmy mieli jakiś środkowy i tak dalej.
No. No i chcieliśmy wejść, ale nie weszłyśmy końcowo. Ominęliśmy go szerokim łukiem.
I jeszcze potem, jak on poszedł za budynek, poczekaliśmy chwilę, chcieliśmy uciekać. Jeszcze chwilę zobaczyliśmy, co on robi i okazało się, że szczał.
<laughs> Cicho bądź.
Tyle, straszamy, koniec.
Dobra.